Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
Sekiro Shadows Die Twice.
To my
KapiBarry.
i jesteśmy w Cynobrowym Moście. Albo na Cynobrowym Moście. Aczkolwiek zastanawiamy się, co to jest Cynobrowy Most.
Uhuhuhu. Źródlany pałac, proszę bardzo. Pięknie położony.
Yes.
Czy tutaj coś ukryli nasi twórcy?
No.
Nie. Więc co?
Nine. A tutaj? W kąciku?
Tu też nie ukryli.
To zrąbaj.
Aha.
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 Okej. Zejście jest takie troszkę w złym stanie, powiedziałbym.
O, zaraz nam się urwie to drzewo.
Ale nie powstrzyma nas to.
No dobra, a teraz?
I co teraz?
Co teraz? Teraz skok wiary.
Skok wiary, myślisz?
No.
What the... Dobra.
Aha. Miałam rację. Ale jak tu ładnie. Zaraz tutaj wyskoczy paskudny boss na pewno.
Na pewno. Co tu się dzieje? Co tam jest?
No jest tam coś paskudnego.
Paskuda jakaś tam chodzi.
Tak. Zaczaj się do niej.
O nie, jakiś flecista.
Zaczaj się do niego.
Zaczarowany.
A pod spodem się nie da? Jakąś dziurą? Pod tym domkiem? Złap go za flet. O, odwrócił się. Ale się odwraca?
O nie.
Nie, nie, nie.
O nie. O nie.
Ale on nie zniknął. On nie zniknął. On nie zniknął. On zaraz wstanie. Walnij go. Możesz go walnąć?
Nie, ale jest tutaj kolejny. Jest tam za ścianą. Jest tyłem. W sumie by można go...
O, a to co? Aha.
Nie wiem, ale zepsułem to.
A tu coś jest za parawanem. Czy ktoś? Chyba ktoś.
Tak.
Widzę, że cichaczem próbujesz sprawę załatwić. Ale czy my tam wszystko obeszliśmy?
Ale zobacz, tutaj jest woda.
No ale płytka.
Głęboka.
No to jedziesz, bo tam coś jest przy tym, widzę, że tam błyszczy coś.
No nie wiem, idziemy pałac zwiedzać?
No zwiedźmy może pałac, a potem po wodzie pójdziemy, nie?
Później wodę. A coś tutaj będzie? Gdzieś tu jakiś przedmiot fajny.
Tu są ładne kwiatuszki.
Aha.
O, tu jest na przykład jakiś gift.
Tu jest coś.
Gift for us.
No.
O, hajs.
Przyda się. O!
Hajs się zawsze przyda.
Widzę, tam są wrogowie.
Ale czy tam wystarczająco obleźliśmy?
Aha, bo możemy górą przejść.
Czy myślisz, że tam wystarczająco spenetrowaliśmy ten teren?
No chyba tak. Mhm. Siedzą panowie.
Aha. Aha.
No i jak to się stało?
No, kilka, ale dałeś radę. A to jacyś łucznicy są. O, i tam ktoś w ogóle na tym moście jest. I ćwiczy jakieś sztuki walki.
Ktoś się tam rozgrzewa.
To chyba mamy przerąbane trochę.
Pewnie tak.
Wybaczcie to posznupywanie, ale tutaj jest okres jesienny i ja już jestem chora.
Aha.
Chora, chora, strasznie chora. O, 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 o.
Mhm.
O, o, jak on skacze, jak małpa. O!
Boże, jaki dźwięk.
Co to są za stworzenia?
Patrz, idzie. Idzie, nie widzi nas jeszcze. Idzie. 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 Narracja.
Idzie i idzie.
Idzie. Dalej idzie. Znowu idzie. Ciągle idzie. I stanął. O, tu jest jakiś zakątek giftów, tylko trzeba też uważać. O, tu gra na flecie.
Zaczarowany flecista tu jest.
Tak.
Zrobiłem to w miarę szybko.
Tak. Zagrałeś mu na flecie. A czy tutaj te drzwi się nie otwierają, albo co? A do góry? Nic się nie da?
No cóż, to przejdziemy na drugą stronę w takim razie. Tam jest pewnie jakiś koks.
Bankowo.
Że nas nie zobaczy na razie. Zajęty jest ćwiczeniami. Nie. No to dobra, idziemy do niego. Czekaj, jakby go można tutaj trochę... A! Patrz, blisko było.
Mhm.
Czy nie są jacyś ciężcy? Wosk trupi.
Boże, duży ten teren.
Mhm.
Taki trochę. Pewnie na tym drzewie coś jest z tą głową.
Pewnie tak. Dobra, to przejdźmy dalej. Czyli co, tutaj?
A tu nie można wejść do tego budynku domostwa?
Możliwe, że się da, poczekaj.
O, pływa tam jakiś ryb.
Co to jest?
No ryb jakiś.
To nie jest ryb.
A co to jest?
Zwierz jakiś.
Aha.
Pieseł.
Czekaj, tu jest przylgnij do ściany, ale to... Nie.
O, jest nasz gród. W tej wodzie dużo itemsów. Schował się za drzewo.
Patrz, jaki sprytny.
Mhm. A możesz tam skoczyć. Patrz, ile tu itemsów. Patrz, tam są.
Czekaj, jeszcze coś tutaj jest.
Są tu.
Okej.
Cześć! Przyszedł do nas kotek.
No miał.
Przyszedł z nami grać w Sekiro. To będzie odcinek z gościnnym występem.
Mhm.
Co o tym sądzicie?
Chodź tu bliżej mikrofonu.
Chodź bliżej mikrofonu. Chodź, powiesz, jaka to trudna jest gra. Chodź.
O, jesteś?
No chodź tutaj. No chodź. Tak? Przedstawiasz się widzom? Chodź. No chodź.
Sprawdza wszystko najpierw. To tak jak ja w tej grze. Nasza plamcia dałaby radę.
No ona jakby ze swoimi pazurami skoczyła na przeciwnika. Tutaj truchło się ściele.
Czy coś tutaj jeszcze jest?
Chyba nie. Mamy otwartą bramę. O!
A to może w tej wodzie popływajmy. Czy nie? Rezydencja Mibu.
Rezydencja Mibu. Dobra, to wrócimy do wody. Poczekaj, bo tutaj są ci fleciści pewnie.
No.
Okej.
O, a tu pod wodą?
Wow, zatopiony ten
No.
budyneczek.
No mnie to trochę wygląda jak arena do walki z bossem.
Czekaj, coś tu syczy. A.
A nasze shurikeny pod wodą nie działają?
<gasps> Co jest?
Shurikenem go.
Nie, nie mogę.
Nie możesz?
Ale czemu jakaś elektryczność mnie tutaj...
Tak, no węgorz jakiś to jest.
No ale gdzie on jest?
Nie wiem. Z węgorzem. O shit, co tu się dzieje?
Aha. Czekaj, ja muszę sobie... Dobra, uciekam. No, szybko.
Co to jest?
Co jest?
A my mamy coś, co chroni?
Mamy wątrobę węgorza. Właśnie dostaliśmy nawet dwie teraz. Ale ogólnie nie mamy tego dużo jakoś. Czekaj. Muszę go znaleźć szybko. Aha, to z góry!
Tak jakby na górze jest. No ale on i tak nas zabija.
Zgon.
Mhm. Mhm.
Czekaj, czy wyleczymy od razu?
Mhm. A mamy?
Tak.
Ostatnią chyba mamy.
Nie, sporo mamy.
Mamy kilka tych.
Mhm.
Mhm. I oni nam się wszyscy odrodzili.
Niestety.
I ten z tym piorunem, to kto to jest?
To te piesy są takie.
Te psy?
Tak.
Czyli ja muszę dotrzeć do tego drzewa jak najszybciej.
Mhm. Ale to jest bez sensu, bo ty tak nie dotrzesz tam. Nie jesteś w stanie.
W ogóle gdzie to drzewo jest? Tutaj. No dobra, to co mamy tu zrobić?
Tam jeszcze jest. Ty, skończyły nam się dusze.
Mhm.
Jak to jest możliwe? Jest tam dziad. Taki malutki. Widzisz go?
Mhm. Dobra, jak do niego dotrzeć?
A jakbyś, a nasz jakby iść, a ten nasz parasol... Aha, nie mamy shurikenów. Parasol na strzały.
Ale wiesz co, może od drugiej strony, bo zobacz, tam jest bliżej ten budynek.
Mhm.
No to nie, to na razie sobie odpuścimy bajorko.
A szkoda, bo wiedziałam, że cię ciągnie do bagna.
To prawda.
No ale weź no tutaj przy okazji kup nam te shurikeny.
Ale jednak
Nie, nie zasypiaj, tylko kup symbole ducha.
6. Dobra. Może kogoś tu pomordujemy to.
Jak go w ogóle tu miota. O nie.
Co to jest?
Jakaś baba.
もし、お若いお人、
Aha. No cześć.
お若いお人、お気をつけください。宮の貴族たちは若い性器に乾いています。吸いたくて吸いたくて仕方がないのです。
ああ。
特にこの先、中庭は鬼門です。宮の貴族がわらわらと先に進むなら、外周を回られた方がよろしいです。
Mara, mara.
なぜ俺に。
お若いお人に一つ頼みがございまして。
なんだ。
父のことです。我が父は貴族になりましたが、その時恋に見入られてしまいました。もうずっとずっとただ恋に餌をやっています。お若いお人、どうか父を恋の呪縛から解き放ってください。あのような永遠は父の望みではありませんでした。中庭は鬼門。
Mhm.
Czyli dziedziniec mamy omijać. Ale nie musisz jej tu rozbijać wszystkiego. Zaraz cię ktoś zauważy. Nie wiem kto, ale...
Ale poznamy tutaj wielkiego karpa.
Karpiozaura. No ale nie przez dziedziniec mamy iść. Tu jest jakiś fletorman. No dobra, ale czemu to jest muzyka taka?
Zauważył mnie ten jeden. Idzie tu. Rozgląda się.
Ale dziwak.
Dobra, wrócił do gry. Idę do niego.
Flatman.
Co to jest?
Ty jesteś normalnie Terminator. Przeszkadzasz im grać na flecikach. A czy my nie mamy sobie ulepszyć przypadkiem naszego protezidła? Czy żeśmy ulepszali?
No, na razie zbieramy te przedmioty do ulepszenia.
No bo chyba już trochę mamy.
Ale już, no już trochę ich mamy, więc...
Patrz, aha, leży tam. Myślałam, że chodzi. What the hell? Gdzieś tu flecista jest. O, tu są dwa fleciki.
Dwóch.
Ale nie, to nie są fleciści.
A, mogłem sobie go wykorzystać.
Że niby co?
O nie! Co jest?
Co jest? Ale jak to?
Najpierw tych flecistów trzeba.
Tak?
Mhm.
Dlaczego?
Bo oni mają jakiś czar osłabienia.
Uuu, niedobrze.
O, pomoc losu akurat. Dobra, no ale co? Odcinek jest dość długi.
Mhm.
To w kolejnym podejdziemy sobie ponownie do pałacu.
Tak.
Także dzięki za uwagę i cześć.
Pa.